Cześć, witajcie, jestem Tomek jedenaście, to jest kolejny odcinek z World of Tanks Blitz powtórki. Dzisiaj trzy powtórki od kolegi gdzie indziej na Panzer, na Kunce Panzer, na mapie Kamieniec, Kanion i Kanał. Zaczniemy sobie od mapy Kanał. Tutaj w lasowaniu na ósemeczki i siódemeczki. Oczywiście tutaj kolega z klanu H S A, pozdrawiam oczywiście i dzięki za podesłanie powtórek. Dobra. Tutaj kolega od razu sobie, no, ten czołg dość szybko ładuje, ale to jest ten, jeżeli by ktoś nie wiedział, to to jest ten czołg z eventu, tego co teraz jest. No i co? On jest taki sobie, szybko ładuje nawet. No i co? Tutaj kolega w większości przeciwpancernymi załadowanymi, załadowane trzynaście hitów, osiem haków. Dobra, tutaj już kolega teraz sobie adrenalinkę zużywa. Już dziewięćset dwanaście praktycznie. No dziewięćset dziewięćdziesiąt uszkodzeń i pierwszy frag. Ten czołg ma tylko tysiąc H P, więc jak trafi na ósemki, na takie I S U, to ma nas na strzała praktycznie z H E K. Dobra, tam mamy Tygrysa jeden. Schowany jest. M sześć. Też schowana, dobra. Tutaj kolega znowu spota dostał. Dobra, tutaj już kolejne uszkodzenia. Kolega robi tysiąc dwieście trzydzieści dwa uszkodzenia. Hmm. No i to jest taki, taki sobie pojazd, jak widać, o tam ten Tiger nie trafił. A tutaj ten trzy W, tu takie skoki. Urka. Dobra, tutaj teraz ten Tedek, jak Panter, o tutaj widzę, że kolega nie zauważył tej skałeczki. Dobra, tutaj teraz już walka z tą Jagdpanterą. No tutaj kolega nie przecelował do końca.
Jest trzy trzy. Dobra, tutaj kolega. Tylko żeby się nie utopił czasami. Dobra, jest już tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem uszkodzeń. O, tutaj kolega nie przebił. Tutaj z heka kolega. No mógł z przeciw z normalnego mógł strzelić kolega. Dobra, tutaj teraz mamy dwa fragi, dwa tysiące sto uszkodzeń. Jest cztery trzy. Został ten ziemniak. O, tutaj kolega też nie, przy-, nie przycelował w te jarzmo weszło. O, tutaj kolega z łokcia próbuje. Też nie weszło. Chyba żeby kolega H K załadował albo Golda. O, tam jest T dwa dziewięć na apku. Tygrysek jeden jest. Dobra, mamy dwa trzysta trzynaście uszkodzeń. Teraz już dwa pięćset sześćdziesiąt dziewięć, dwa fragi mamy. To kolega z H K będzie tego T dwa dziewięć. No i ostatni hak. trzy tysiące już sto sześćdziesiąt siedem uszkodzeń, trzy fragi. Mamy tutaj jeszcze tygrysa jeden, sześćset H P. No, teraz już powoli te H P spada. No i tutaj dwóch kolegów z różnymi, no na jednego H K są od tego tygrysa. Tutaj kolega przyjeżdża. Mamy cztery fragi, trzy tysiące pięćset siedemnaście uszkodzeń i zobaczmy wyniki końcowe. Mamy M K, specjalistę, duży kaliber, zwiadowcę, trzy tysiące pięćset siedemnaście uszkodzeń, cztery fragi. Zobaczmy wyniki tutaj drużynowe. I kolega na tej bitwie zarobił tysiąc dwieście sześćdziesiąt siedem expa. Dobra. Teraz możemy sobie przejść do kolejnej bitewki na mapie kanał. Tutaj z losowaniem, z losowaniem na siódemeczki i szóstki. No i co tutaj? No to jest taki malutki czołg, można by było powiedzieć, taka mała wieża, ale strasznie papierowy.
Tutaj nie wiem, dlaczego to wyskoczyło. Dziwne trochę. Dobra, tutaj kolega do krzaka sobie jedzie. Tak na razie. O, tutaj mamy M X-a. Pierwszy strzał, dwieście czternaście uszkodzeń. Jest jeszcze Leo. No, dostaliśmy tutaj od tego tygrysa P. Dobra, tutaj ten A M X. Ogólnie tutaj, e, ogólnie mam dużo powtórek od, e, od kolegów. Mm, dużo ogólnie przysłali i M-ki, i inne, e, medale fajne. Całkiem, e, ładne bitewki są, ale to może później. Dobra, tutaj już mamy dziewięćset dwa uszkodzenia i tutaj kolega tym Leo się zajmuje. dwa H P, tysiąc sto dwadzieścia siedem zostało. Teraz już pierwszy frag mamy i tysiąc sto trzydzieści dwa uszkodzenia. No i tutaj kolega sobie też do krzaczka podjedzie. Tutaj Tiger P, on jest chyba na stoku. Mi się wydaje, no stokowy trochę tutaj kolega miał hajki. Tutaj Cheeto został ładnie wyrwał, mamy tysiąc pięćset osiemdziesiąt pięć. Cheeto właśnie zginął, mamy tysiąc osiemset szesnaście uszkodzeń. Tutaj są heaviki. Kolega sobie turbo sprężarkę włączył, żeby szybciej dojechać tutaj do damage'a. Mamy już dwa tysiące pięćdziesiąt siedem uszkodzeń. Teraz dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt. No i tutaj mamy dwa fragi, dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt osiem uszkodzeń. Zostały dwa ciężkie, Tygrys pierwszy i M sześć. Ja w pierwszej kolejności tą M sześć dojechał. No kolega chyba też tak sądzi. No, żeby tą M sześć tutaj nie szkodliwić, później tego, o, właśnie została zazumowana ta M sześć. Mamy dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt trzy uszkodzenia zadane i dwa fragi. Tutaj teraz ten Tiger jeden. O, i ten T dwadzieścia pięć, e, Dwa niepotrzebnie tak wyjeżdżał. Dobra, tutaj mamy już trzy fragi, trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć uszkodzeń. Zobaczmy wyniki końcowe tej bitwy. E, mamy tutaj M K, duży kaliber i, e, strzelca pancernego, trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy uszkodzenia, trzy fragi i kolega na tej bitwie zarobił tysiąc sto czterdzieści jeden, e, expa. O, tutaj ten T dwadzieścia pięć dwa zero zrobił. Hmm. No, nie fajnie. Jeszcze zginął. No, chociaż mógł strzał oddać z hajka. Dobra, i teraz ostatnia bitwa na mapie Kamieniec. Mm, tutaj w losowaniu z siódemkami. No i co? Mm, jak zawsze, e, macie w opisie link do Discorda, gdzie możecie mi powtórki swoje wysłać. E, specjalny kanał jest od tego. Mm, także link do, do Keydropa, gdzie z nim dwa siedemnaście, dwa złote siedemnaście groszy na start przy nowym koncie. E, no i co? Mm, no i także nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, ponieważ ponad sześćdziesiąt procent z Was go nie subskrybuje. Dać łapkę w górę oraz skomentować ten film. Dobra, tutaj sobie kolega przyjechał na baz-, bazę i tutaj z tą Drakulą jest Lightem cztery jeden Bulldog. Chyba będzie walka tutaj z nim. O, tutaj kolega nie trafił. To jeszcze hak był. O, tak miękki pojazd, no to wchodzi. Jeszcze w tył. To tym bardziej. No i tutaj kolega kończy. Pierwszy frag czterysta sześćdziesiąt uszkodzeń. No i tutaj teraz wyrwaliśmy. Tutaj kolega nie przycelował znowu. Hmm. No i co? Tutaj sobie ten P cztery trzy. Tutaj znowu nie przebiliśmy. No, a ten P cztery trzy się od nas dignął. O, tutaj Heavik Premium. Dobra, tutaj ten P cztery trzy T R. My sobie go cały czas tutaj ładnie. No tutaj nas, y, przebił. Teraz tutaj kolega w ogóle strzelił. Niepotrzebnie troszkę tak bez skupienia. Dobra, T dwa dziewięć jest. Tutaj też kolega tak, no tak z łokcia, no coś te strzelanie z łokcia nie za bardzo. No tutaj kolejny raz, no nie wiem, o co chodzi, że kolega sobie tak z łokcia strzela.
Nie celując w ogóle, tylko skupiając. O, tutaj no, tak połowicznie było skupione, ale weszło. Dobra, tutaj A T piętnaście. Mamy już tysiąc trzysta zadanych uszkodzeń i czterysta pięćdziesiąt zablokowanego damage'a. Mamy dwa do dwóch, tutaj teraz ta V-ka. Jesteśmy praktycznie, no, no, możliwe, że trzy, może cztery strzały. Dobra, tutaj ta V-ka jedzie sobie, nie wiem dlaczego nie strzelił ten kolega. O, tutaj też jakoś tak nie strzelał. O, teraz strzelił. No i teraz dwa strzały tutaj kolega musi oddać. O, tutaj blisko staranowania. To kolega go objechał ładnie, mamy dwa fragi już dwa tysiące trzysta dwadzieścia siedem uszkodzeń zadanych, czterysta pięćdziesiąt zablokowanych. Do tej pory został tutaj M X. No tutaj H E K, ja bym się pokusił, żeby kolega z A P K strzelał, ale M X jest miękki, więc można. O, tutaj mm, najlepiej byłoby sprawdzać, czy akurat czołg jest przed czy za górką celownikiem. Po prostu nakierowując się na czołg, na obrys. Nie na obrys, tylko na tego, na te oznaczenia. E, tak niżej czołgu, tutaj hajekiem. Znowu mamy trzy tysiące sto pięćdziesiąt jeden uszkodzeń, dwa fragi, teraz to A T piętnaście. No i teraz mamy już praktycznie siedemdziesiąt H P, więc jak te A T piętnaście by się do nas odwróciło, to garaż i koniec bitewki dla nas. No i tutaj mamy trzy tysiące osiemset dwadzieścia dwa uszkodzenia. Zobaczmy wyniki końcowe. Mamy M K, duży kaliber, wsparcie i zwiadowcę, trzy tysiące osiemset dwadzieścia dwa uszkodzenia, dwa fragi i tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem expa za tą bitewkę. No tutaj znowu zero zrobili. No i co? Oczywiście gratulacje dla kolegi, że no umie takie ładne tutaj wyniki robić. No i co? Myślę, że w tym odcinku World of Tanks Blitz powtórki byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, dać łapki w górę, skomentować ten film. No i co? Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Siemanko.